A ty dostajesz jeszcze zdjęcia intymnych części ciała od mężczyzn?
Bywa.
Naprawdę?
Bywa. Mhm.
Bo to wiem od produkcji, że ci wysyłają ludzie.
Naprawdę?
Tak.
A, to wszystko sprzedadzą. Tak, to prawda.
Ale jakich części najczęściej?
No tych intymnych.
Czyli, bo różne są, no.
Bardzo często dostaję męskie przyrodzenie.
Mhm. W kolorze białym, czarnym?
Takim i owakim.
Mhm.
W różnym też stanie jakby...
W stanie?
W stanie czy spoczynku. W różnych stanach. Ale zdarza się nawet, że w różnych ubraniach. Różne są fetysze, naprawdę. Ludzie mają różne pomysły.
Dobrze, nie, pytam, bo to są takie kulisy pracy w mediach, których ludzie nie znają. My oczywiście o nich rozmawiamy lekko, ale ja też dostaję czasami różne dziwne oferty.
No właśnie.
Różne, więc dlatego byłem ciekaw, czy jest...
To nie są tylko te kulisy. Z pewnością też czasami albo i często ludzie za tobą jeżdżą.
Jeżdżą.
No, czy pukają do twoich drzwi. Nie wiem, czy nie pukają.
Nie pukają.
W sumie do moich też nie pukają, ale pod blokiem stoją.
Nie. Ale kto to? Ludzie? W sensie...
No ludzie odprowadzają mnie, znaczy odwożą mnie swoim samochodem pod mój blok. No różne rzeczy się dzieją.
Ale co to znaczy? Znaczy to są... Kto to jest dla ciebie?
No to są obcy mi ludzie, którzy ja już teraz <laughs> nie wsiadam, tylko oni mnie odwożą jakby swoim samochodem za mną.
Czemu ty wsiadasz do obcych?
Jak zauważą, to potrafią przez pół miasta za mną jeździć.
Naprawdę?
No.
Ale to są paparazzi tak zwani, czy nie?
Nie, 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 bo w Bydgoszczy nie ma paparazzi. W Bydgoszczy są normalni ludzie.
Jeszcze się nie urodził żaden paparazzi w Bydgoszczy.
Tak, całe szczęście.
Biedne miasto, no tak.
<laughs> Spokojne.
Ale czy oni jadą tylko po to, żeby pojechać za tobą?
No ja właśnie nie wiem, nawet ostatnio się zatrzymałam, bo mówię, no kurczę, no jakoś tak czułam się niekomfortowo. Nie pamiętam, czy wtedy Jacka nie było.
Mhm.
Czułam się niekomfortowo i tak zatrzymałam się. Nie, jak to było, że ja się minęłam z tym facetem? Ja wiem. On mnie odwiózł i mówię, nie daruję mu. Zawróciłam i pojechałam za nim, bo on mnie tak odwiózł i pojechał. Czyli zobaczył, który to jest dom i pojechał. I tak sobie pomyślałam, bardzo to dziwna sytuacja. Pojechałam, dorównałam do tego pana i mówię, dlaczego tak pan jechał za mną? To jest nieładne, ale jak zobaczyłam taką młodszą dziewczynkę obok, to mi się trochę głupio zrobiło, bo po prostu pewnie byli, no nie wiem, no pewnie może ona była jakaś taka, no może taka, ja tak bardzo nie...
Może fanka. Ona za 16 lat się zgłosi do twojego programu.
A ja byłam bardzo niemiła, powiedziałam, że tak się nie robi, to było bardzo nieładne i że...
Okej. Nie, jak za mną jeżdżą, to ja się akurat cieszę, bo wtedy mogę łamać przepisy, więc to jest dla mnie to za problem.